Dzisiaj smutna informacja, podczas pracy szlifowania gładzi odszedł nasz pracownik, odkurzacz Festool CTL36 EACHD, którego miałem od 2019 roku. Jeden pokój wyszlifował, przyszłem teraz szlifować drugi pokój. Wyszlifowałem sufit i zakopciło się, przestał działać. Prawdopodobnie z niego już więcej nic nie będzie. Wysłużony, wypracowany, odszedł, odpoczynek. Także czas na nowy sprzęt. No bo bez odkurzacza w dzisiejszych czasach żyć się nie da. Pozdrawiam i dajcie znać w komentarzu, jaki odkurzacz mam kupić. Hej!